I witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest unboxing moich prezentów z okazji Wielkanocy. Tak, mamy już niedzielę, owszem. No i tak we wtorek podejrzę przyszła mi paczuszka od figurak.pl z moimi prezentami na Wielkanoc. Lecz musiałam poczekać do niedzieli, czyli do świąt, ale tak mnie ona kusiła, żeby ją otworzyć, ale dałam radę. No i dzisiaj sobie ją otworzymy. No więc zacznijmy już do unboxingu. Okej, mamy to. Są tutaj konie z roku 2022, tam na Instagramie mogliście zgadywać, jakie to są konie i czy je zgadliście. Jednego nie zgadliście, ale ja tam wam potem napisałam, który to i tak. Dobra, lecimy do otwierania, omygy. Dobra, tutaj mamy jakieś papierki. Okej. Dobra, widzę modele, <laughs> widzę modele. O! Mamy zajączka! Jej! Taki gratisik. Dziękuję. I dobra, nie wiem od czego zacząć. Uuu. Oh my God. Dobra. Okej, dalej. Okej. Dalej mamy. Oh my God. Dalej taki. Okej. Okej. <laughs> Jest tutaj ogólnie 6 koni. Chyba tutaj coś jeszcze jest. Tak, jest! Omg, mamy katalog Schleich 2022. Tak, mamy. Jeju, dziękuję, właśnie tego katalogu nie mam. Jeśli chcecie przegląd katalogu, to napiszcie oczywiście w komentarzach. I tutaj mam cały bałagan i tutaj mamy koniki, no to może je odpakujmy. Okej, słuchajcie, odpakowałam. Jestem mega, mega zadowolona. Dziękuję bardzo sklepowi figurak.pl za koniki i za takie gratisy mega fajne. Ale powiem wam jedno, że mega jestem zaskoczona wielkością ogiera oldenburskiego i tej klaczy. Naprawdę, konie są mega, mega duże, ale też mega bardzo ładne. No i też cieszę się z dwóch koni też bardzo, czyli z tych, a najbardziej z tej klaczy islandzkiej, bo ona coś nie była ogólnie zbytnio taka dostępna w Polsce, ale już jest w końcu i mogłam ją zamówić właśnie tam u figurak.pl. Mega, mega się cieszę, ale ona jest śliczna. Tutaj mamy też ogiera właśnie do tej klaczy islandzkiego. Taki ogierek fajny, ogierek, ogierek. Źrebaczek do rodziki Oldenburów. Słodkiego króliczka mamy dostałam. No i klacz Criollo podejrzę. Tak, chyba tak. No i cóż, jeśli chodzi o imiona, to dowiecie się w recenzjach lub też na postach na Instagramie, no bo ja tak to od razu wstawię, jak już nagram ten film.
Oczywiście recenzje pojawią się tych koników już niebawem, więc tak. No i to już by było wszystko. Napiszcie w komentarzach, co wy dostaliście na Wielkanoc. No i czy chcecie przegląd katalogu 2022. I ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!